Halo, halo, witam was serdecznie w kolejnej bitwie z Krwawych Igrzysk, znowu z Sebą. Tym razem to jest druga bitwa i tym razem ja biorę, wziąłem Masalię, a Seba wziął Pont. Wziął tym razem Pont i teraz tak, mamy tutaj na klatę, bierzemy dwóch włóczników z Tureus. Nie bawimy się w falangi, bo to już to nie wypaliło akurat z Ardiami i z Pontem też nie wypali. Ehm, za nimi cztery jednostki procarzy. No, procarzy tutaj za dużo nie ma. Pont ma silniejszych procarzy, także ja tutaj na nich nie liczę. Będę to musiał ja przeprowadzać ataki. Dlatego ustawiamy tutaj szermierzy razy trzy. Szermierzy razy trzy. I tak, jak wtedy przed, tutaj, żeby było bezpieczeństwo przed szarżą, to w sumie można tak, tak zrobić grupkę. Tak zrobić grupkę. Konnicę zatrzymamy sobie z tyłu. I tutaj mamy Genka oraz kolejnego masalskiego hoplitę. Czyli tak, reasumując, trzy jednostki konnicy, które nie są w stanie walczyć z jazdą pontyjską, dlatego trzymamy ich blisko hoplitów. Ehm, włócznicy z Soros na klacie poradzą sobie z każdym mięsem, który nabiegnie z przodu. No i ewentualnie można wziąć um, kwadrat, albo szybko zamienić się miejscami z Gienkiem i z tą hoplitą, postawić mur i można się trzymać. E, flanki myślę, że mocne, trzy jednostki szermierzy i tu trzy jednostki szermierzy wspieranych przez masalskiego hoplitę. No i plecy też również chronione przez dwóch, dwie jednostki hoplitów, czyli na ich jazdę łącznie mam sześć, nie, pięć, nie, no sześć jednostek hoplitów mm, i trzy jednostki jazdy, czyli można powiedzieć, no, no tak jak mówię, no tak jest. Także no co, ja jestem gotowy. Tylko ci procarze tutaj są słabym, słabym ogniwem w tej bitwie, no i moja konnica oczywiście. Dobra, sprawdźmy, jak wygląda. Już odpalił falangę, dobra, mamy tutaj falangę. Trzy jednostki falangitów, jak ja przeciwko temu nie lubię walczyć. No i trzy jednostki procarzy ze wschodu. No tutaj to akurat ja mam przewagę. Trzy jednostki jazdy kapadockiej. O Jezus. Harcownicy konni. No to jest akurat smutne.
Tutaj chcę ich w krzaczki schować, widzę. O, w sumie po prostu sprawdzić, zeskanować. No, trzy jednostki procerzy ze wschodu, może tutaj da radę się jakoś ugra. Będę zachodził bardziej z tej strony, bo tutaj za bardzo jest pod górkę. To jest taki bardziej płaściutki terenik. Chociaż nie ma tu aż takiej przewagi. No chociaż no tam już jest. No dobrze, harcownicy. Nie rusza się nimi. No ustawił się na tej górce. Nie zejdzie z niej. A nie, jednak schodzi. Dobra. Harcownicy się nie ruszają. Czyżby czekali na late game'a? Tam co mamy? Włócznicy Sturos i Falangici.
Slingers! Understood! Fire on them! General! Forward! Spears ready. Slingers! Gun! Curse you!
Dupa, dostali salwa. Nikt prawie nie zginął. No, tutaj widzę, że podchodzą. Dobra, wy ich gońcie po prostu.
By your command! As you command! Warriors ready!
Ale nie strzelać mi w tych.
Jezus. No rzucać tam, strzelać, no jasna cholera.
The men are wavering.
Spears ready! Withdraw! Thorax swordsman! Spears ready! At the double! Thureos spears! Spears! Thorax swordsman! Ready for orders! Thorax swordsman! Spearmen ready for orders! Swords! Quick march! Melee troops awaiting orders. Advance at speed!
Dobra, co my tutaj mamy?
Advance at speed! Ready!
Dobra, formacja trzecia cofka. Ci ich tam podopadali.
Understood. Hoplites ready! Thorax swordsman! Thorax swordsman! Thorax swordsman! Hoplites ready! At speed! Double time! Light cavalry!
Dobra, łap tutaj, łap, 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 łap.
Swords! At the double! Spearmen ready for orders! Ready for battle! Move it! For glory! Hoplites! Thorax swordsman!
Our men flee the field of battle. Our general is under attack.
Swords! Hoplites!
Dobra, tutaj atak.
Spears!
Uciekamy tutaj, uciekamy.
To engage! Hoplites ready!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Slingers! Forward!
Dobra, wszystko się ustabilizowało na szczęście.
Advance at speed! Poleaxe swordsman!
O właśnie, tutaj mamy ten problem taki trochę. Kryzys wieku średniego.
Poleaxe swordsman! Poleaxe swordsman!
Tu mamy tych falangitów. Trzeba będzie tu obiec. Kurde, tutaj mnie dorwali.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Warriors, withdraw!
No jak to się przecisnęło, no.
We'll kill them all!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
No proszę, jak sobie poradzili. A teraz trzeba jak najszybciej tutaj wysłać wsparcie na lewą flankę. Dobra, uciekaj tam, uciekaj jakoś. Tutaj nasi sobie nie radzą.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Our men flee the field of battle.
No, nie mamy strzelców.
This is a shameful display.
Jest w tym wtedy problem.
We'll kill them all!
An entire unit has perished.
Ready! Quick march! Poleaxe swordsman! Hoplites! Hoplites, ready! For glory! Form phalanx now! Glory!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Dobra, tutaj jeszcze jakoś ich wycinamy. Tutaj naszych poskładali, niestety.
Command! Spear infantry, at your command!
Tej jazdy kapadockiej jeszcze jest pełno, kurde.
Charge! Spears! General! Advance battle ready! Yours to command! Slingers!
One of our units has used all its ammunition.
On at the double! Poleaxe swordsman! Understood! General! Ready and waiting. Quick march! Roar! Take ah! Poleaxe swordsman! Hoplites! We
No niestety ten meczyk też będzie w dupala.
fire on them!
Wszystko na to wskazuje.
Orders understood! General!
The enemy general is dead.
Slingers! Warriors ready! Understood! Spears! Forward! Form phalanx now!
Ready and waiting.
Wow.
Hoplites! Spears! At the double!
Ale czemu mój miga, a nie ich?
Slingers!
No kurde, to już tak fajnie migało.
Hoplites ready! At speed!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Zatwicie ich?
Advance! Close ranks! Raise shield! General! Engage! Slingers! Fire! We await your command. Spears! Hoplites!
No bo mnie tu gonią.
General! Spear infantry ready! Break the lines! Hoplite phalanx!
Dawajcie, żyjcie, żyjcie. Kurwa. Ale tu konnicy zostało jeszcze.
Our general has fallen.
No to jest już klops.
Orders understood! Ready! At the double!
No to już mamy klopsa.
Poleaxe swordsman!
Tylko przydałoby się, żeby ci jeszcze tych zaciukali.
Hoplites ready! To arms!
Spears!
Our men flee the field of battle.
No zabijcie ich w końcu.
As you command!
Ci też tu nie uciekli, no. Ja pierdzielę.
Hoplites! Double time! Ready and waiting. Shield wall! Hack them down!
No podnieście te tarcze głupie. Biegnij.
Your orders! Forward!
I wracaj do walki. Z... Nie, nie migaj, kurwa, nie migaj. Nie? Nie rób tego.
Our men flee the field of battle.
Kurwa.
This is a shameful display.
Teraz już dupa.
Right charge! Double time!
No, G G. Już w sumie można pisać.
Engage! Hoplite phalanx! Yes, Commander! Right forward!
I szarża na tych teraz. Tutaj, kurwa.
Advance! Form phalanx now!
Oła, ale ta kapadocka jest po prostu... No, no młotek taki.
As you command! At the double!
Do rozpiżdżania ludzi.
Engage!
<laughs> Kurde, a kapadocka zaczęła migać, no.
We are losing ground.
Yes, at speed! Advance!
No niestety, ale było blisko tym razem. K I dwadzieścia cztery. O, tysiąc sześćset zabitych teraz było bardzo blisko. No ale niestety, no. Kurde, ta lewa strona się posypała. Ale ogólnie było dobrze. No i ta falanga mnie tu pomordowała. Niby próbowałem jej unikać, a, a jednak mnie dobiła. No ale dzięki za bitwę i na razie.